Chciałbym korepetycję z geografii, Dałoby radę?
No oczywiście.
A jak się możemy dogadać?
No wie pan co, ja po prostu bym powiedział panu, kiedy będę miał wolne. Raczej to będzie popołudniami na pewno, bo pracuję w szkole.
Mhm.
No i byśmy się umówili, nie? A jaki dzień pan pasuje?
Mi? No ja bym chciał w 7 dni w tygodniu.
7 dni w tygodniu aż.
Słucham?
No dobra, no nie ma sprawy.
Dało radę by?
No dobra.
No i tam wie, może byśmy jakiegoś jońcika strzelili, dało radę by, czy nie?
No oczywiście.
O, no to super, no.
Podstawowo. Bez jońcika to nawet nie ma co startować.
<laughs> No, wiesz, Marcin, co dobre, widzę.
No.
O to ten.
Jak coś, to jeszcze zadzwonię i się dogadamy o godziny. Dobra, Marcin?
Dobra, luzik, spoko.
No, siemano, ziom. Rozmowa z Marcinem.